Komenda policji w Żarach.
Halo, policja.
Tak, policja w Żarach.
Proszę pana, mówi Rando Dio Lipinki Łużyckie, Łączna 43. Łączna tutaj, jak się wjeżdża, zaraz koło poczty objazd tutaj. Zgłaszam. Styrtę ktoś nam podpalił styrtę.
Co podpalił?
Nie wiem kto.
Ale co podpalił?
No nie wiem kto się podpalił.
Nie kto, tylko co?
Słucham.
Co podpalono?
Mówi Brando Dio.
Tak, ale co się stało?
Styrta jest podpalona i styrta już prawie się dopala.
Ta siana ta.
Lipinki Łużyckie, Łączna 43 za pocztę w koło.
Ale to? A straż pożarna jedzie.
Słucham.
Straż pożarna.
No ktoś podpalił, ja nie wiem kto.
Straż pożarna?
Słucham.
Czy straż pożarna powiadomiona jest, czy jedzie?
Ja nie wiem, kto podpalił, ale kto się podpalił.
Siano tak.
Jest straż, jest straż, przyjechała straż.
Dobrze, jak jest to dobrze, jak jest straż pożarna, to dobrze.
Nie racji.
Gasi?
Styrta się dopala. No ja nie wiem, Lipinki Łużyckie, Łączna 43.
No dobrze, jest straż pożarna tam na miejscu?
Słucham.
Czy jest tam straż pożarna na miejscu?
Na miejscu ja jestem.
A straż?
No syna nie ma w domu.